To dym?
Cofnij się, chłopcze.
O! Co, co to?
Musimy znaleźć inną drogę.
Wiedźma! Gdyby tu była, na pewno by nam pomogła.
Hmm.
Moja magia jest bezużyteczna przeciw czarnemu tchnieniu. Nie da się tego obejść. Odyn się o to zatroszczył.
Co ty tu robisz?
Upewniam się, że dokończycie podróż.
I tyle zwlekałaś?
Byłam zajęta leczeniem przyjaciela. Może pamiętasz?
Hmm.
Czarne tchnienie to spaczona magia, której nawet ja nie mogę rozproszyć. Tylko czyste światło Alfheimu ma dość mocy, by je przełamać. Ale tu go nie znajdziecie. Czym jest dla was ta podróż?
Wszystkim.
Chodźcie za mną.
Czemu to robisz?
Może widzę w was więcej z siebie, niż chcę przyznać. Może... Może pomagając wam, zdołam naprawić swoje błędy. A może was lubię.
Mimo tego, co zrobiliśmy?
Mimo tego, co zrobiliście, tak.
Hmm. Gdzie musimy się udać?
Do świata, za granicami tego.
Wyruszamy do innego świata? Idziesz z nami?
Tylko na chwilę.
Tylko na chwilę. Wykorzystamy to. Greitha!
Nie, Sindri mówił, że nie działa.
Sindri?
Krasnolud u stóp tych wzgórz.
Naprawiał to, gdy przybyliśmy.
Nikogo tam nie było, gdy przechodziłam. Być może skończył. Krasnoludy są bardzo zaradne.
I denerwujące, jeśli są takie jak ci dwaj.
<laughs> O tak. Skorzystaj z tego. No, widzisz?
Świątynia Tyra znajduje się na środku jeziora. Stamtąd udamy się do Alfheimu. Na szczęście nie jest już pod wodą.
Skąd się tam wzięło to stworzenie?
Nikt tego nie wie. Po prostu się pojawił. Wkrótce potem przybył Thor i walka rozbrzmiała echem we wszystkich światach. Ostatecznie zakończyła się impasem i Thor wrócił do Odyna z pustymi rękami. Wąż pozostał i urósł tak bardzo, że opasa cały Midgard.
Widzisz? Mówiłem.
Od tej pory się nienawidzą. Przeznaczony im zabić się nawzajem podczas Ragnaroku.
Wierzysz w Ragnarok?
Chciałabym nie, chłopcze.
Wiesz, rozmawialiśmy z wężem świata.
Naprawdę?
Przesada.
Jestem dobry z języków, nawet tych, których wcześniej nie słyszałem. Ale gdy mówi, nic nie rozumiem.
Niestety nikt nie rozumie. Mówi w martwym języku.
Aha. Musi być samotny.
Uwaga pod nogi. Tędy.
Jesteś pewna? Przechodziliśmy tędy i nie było drogi na drugą stronę. Widzisz?
Naprawdę? Coś wam pokażę. Patrzcie uważnie. Liosta!
Da się przejść.
Elficka architektura. Cięciwa była skąpana w świetle Alfheimu. Może teraz przebudzić magię elfów?
Zaraz, on nie zniknie, prawda?
Nie, dopóki światło świeci swobodnie. Tędy.
Chcę taki. Te korzenie. Jaka to magia?
Wanów.
Z Vanaheimu?
Znasz Vanaheim?
Z opowieści. Mama nie mówiła dużo o Vanach. Tylko tyle, że toczą odwieczną wojnę z Asami. To dobrzy bogowie w porównaniu z Odynem i Torem.
Nie ma dobrych bogów, chłopcze. Myślałem, że cię tego nauczyłem.
Język Niflheimu, złowieszczego miejsca pełnego lodu i mgły i wrednych krasnoludów. To runy z Muspelheimu, świata ognia. To nie miejsce dla dzieci, nawet dzielnych.
Świątynia Tyra została wzniesiona z pomocą gigantów. Wielki Tyr podróżował z niej po dziewięciu światach i utrzymywał w nich pokój.
To chyba średnio mu to wyszło. Wszędzie nas atakują. Szczególnie umarlaki.
Umarli powstają coraz liczniej. Niegdyś drogi i szlaki roiły się od ludzi, a teraz wszyscy ukryli się lub uciekli. Z wyjątkiem bandytów, dość dzikich, by przeżyć. Skręćcie w prawo na dole schodów.
Hej, jeszcze jeden kryształ światła.
Zaczekajcie, przebudzę światło. Liosta.
Udało się. Co dokładnie robimy?
Naprawiamy zniszczenia. Zacznij od podniesienia tej osi. Dobrze, teraz wepchnij ją na miejsce. Teraz umieść koło na torze. Idealnie. Teraz przepchnij most po torze.
O, o, o! Cały most się obraca. Jak to jest w ogóle możliwe? Rany, ale jesteś silny.
Dalej. Pchaj, dopóki most nie znajdzie się w pierwszym położeniu. Zmęczyłeś się?
Nie.
Zawsze był bardzo silny. Jeśli chodzi o martwych, słyszeliśmy, że nazywano ich sługami Hel. Czym są dokładnie?
To biedne, niespokojne dusze, którym odmówiono osądu i spokoju.
Niby jak? Magia Vanów może ożywić zmarłych?
Kiedyś mogła, ale to nie magia. Ta plaga umarłych to skutek braku równowagi w świecie. Coś lub ktoś igrało z potężnymi siłami. Tylko tyle wiem na pewno. Idealnie! Wracajcie na górę! Wszystko gotowe!
To było imponujące. Nie uszkodziłeś sobie pleców?
Nie uszkodziłem sobie pleców.
Tymi drzwiami.
Chwila. Świątynię Tyra zbudowali giganci czy elfy?
Wszystkie rasy pomagały przy budowie. To był ostatni akt współpracy między światami, zanim skończył się czas pokoju. Liosta!
Cięciwa przestała świecić.
Jej moc została wyczerpana. Została w niej tylko resztka magii, a my ją wyczerpaliśmy. Daj mi swój łuk. Gdy zdobędziecie światło Alfheimu, napełnijcie cięciwę jego mocą. Nie zapomnijcie.
Mówisz, jakbyś z nami nie szła.
Spróbuję, ale ktoś bardzo chce uwięzić mnie w Midgardzie.
Czemu?
Bogowie mają mnie zamiar.
Czy to tu? Strasznie ciemno.
Świątynia była zamknięta i zanurzona przez ponad sto pięćdziesiąt lat. Potrzebuję światła Bifrostów, by się przebudzić.
Te korzenie to chyba nie twoja magia.
Istotnie. Są częścią drzewa świata i pozwalają przemieszczać się między światami.
Podejdźcie do stołu.
Jak to działa?
Musicie mieć to. Bifrost. Służy do podróży między światami. Przechwytuje, zbiera i przenosi światło Alfheimu. Umieść Bifrost tam.
Co teraz?
Daj mu chwilę. Świątynia potrzebuje czasu, by przebudzić się z długiego snu. To właśnie stąd i tylko stąd będziecie mogli przekraczać granice światów. To, co widzisz, symbolizuje świątynię, w której jesteśmy i wieżę światów, które otaczają Jezioro Dziewięciu. Wszystkie światy zajmują tę samą przestrzeń i odzwierciedlają się nawzajem. Te drzwi, wieże na zewnątrz i dziewięć światów są ze sobą splecione i współistnieją na gałęziach drzewa świata, rozdzielone światłem Alfheimu zamkniętym w Bifroście. To miejsce może skupiać i kontrolować to światło.
Czy to drzewo świata?
To tylko jedno z jego wyobrażeń. Nie, Yggdrasil jest czymś o wiele potężniejszym. W jego gałęzie wplecione są losy całego świata. W tym oczywiście też nasze losy. Drzewo odżywia naszą ziemię. Rosa z jego liści spływa do naszych dolin i rzek. Drzewo daje życie wszystkiemu, co narodziło się wśród jego gałęzi. Jego energia zasila cykl życia całego stworzenia. Narodziny, rozwój, śmierć i odrodzenie. Jego włókna wymykają się granicom czasu i przestrzeni. Wszystko powraca do drzewa. No, tak to działa. Ale zapewne chciałbyś się o tym przekonać w praktyce.
Tak.
Niech tak będzie. Most, który przepchnąłeś na zewnątrz, aktualnie prowadzi do Vanaheimu. Powinieneś ustawić go do miejsca, w które zmierzamy. Alfheimu.
Zaraz, czy to obraca most na zewnątrz?
Tak, koło obraca most, a most prowadzi do wież różnych światów znajdujących się na jeziorze.
Chwila, tu nie ma wieży.
I dlatego niemożliwa jest podróż do Jotunheimu. Bez wieży, z którą może połączyć się most, nie można rozpocząć sekwencji. Każdy świat ma runę, która otwiera wiodący do niego most. Daję wam tę do Alfheimu. Teraz możecie rozpocząć podróż. Możemy ruszać. Pamiętaj, by zabrać Bifrost. Nie chcesz go zgubić. Teraz most łączący światy się ustawi i świat między światami się otworzy.
Widzicie ten wielki kryształ? Każdy świat posiada taki. Kryształ skupia i wzmacnia moc Bifrostu, otwierając most do danego świata. Dlatego podróże są możliwe tylko z tego pomieszczenia.
A co z tą wieżą, której nie ma na jeziorze?
Wieża Jotunheimu zniknęła ze wszystkich światów ponad sto lat temu, gdy giganci odeszli z Midgardu. Nie wiadomo, gdzie jest obecnie i w jaki sposób została przemieszczona.
Nie zadziałało. Wciąż tu jesteśmy.
Chodźcie za mną.
Bifrost zgasł.
To była jego ostatnia podróż. Nie wrócicie, dopóki nie napełnicie go światłem Alfheimu.
Czyli jesteśmy uwięzieni.
Ktoś taki jak ty nie powinien mieć problemu z powrotem do Midgardu.
I będziemy mogli rozproszyć czarne tchnienie?
Tak, dzięki światłu Alfheimu. Witajcie w Alfheimie, panowie. Zobaczycie światło. Ledwo je widzę. Coś jest nie tak. Widzisz tę kolumnę światła w oddali? Znajduje się w środku świątyni. Musimy się tam udać. Nie, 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 nie. Jeszcze nie teraz.
Co się dzieje? Nie!
By przywrócić magię Bifrostu, musicie wkroczyć do światła! Ale uważajcie, aby nie dać się...
Nie!
Hmm.
Nie zginęła, prawda?
Raczej nie. Chodźmy.
Spójrz na to miejsce.
Trzymaj się blisko i niczego nie dotykaj.
Dobrze. Co to jest?